Okej, mamy testy Among Usa w V R czacie. Sam jestem bez V R-u teraz.
Takiego chyba, nie? O.
Nie ma na pewno białego.
Biały mi nie wyszło.
Nie ma na pewno pomarańczy.
Albo i tak, dobra. Dobra.
Jakiego...
Szczerze mówiąc, trochę słabo mi idzie wybieranie tego.
Na <coughs>
No coś tu tak...
Ogólnie jest zajebiście, nic nie działa.
Dobra, jest O, dwóch czarnych teraz mamy.
O, zadziałało. To ja pomarańcze wezmę.
Trudne wylosowało, nie?
I mamy trzynastu graczy. Dobra, ja może z tym ruszam, bo już jest trzynaście osób. Aha, musimy trzy osoby wyrzucić, nie? Żeby ktoś mówił. Ale no.
A to nie ruszy, jak będzie... Dobra, nie ruszy, okej, to jest ogarnięte.
Masz, masz, nasze
To roboty wywal.
Inne roboty.
Wywalcie anime.
Halo, to jest
Najsłabsze ogniwo.
No anime.
Halo, halo.
Halo, halo.
Wonziu, Escape, Word. I tam będziesz mógł ludzi wyrzucać.
Nie, a ty, ty Oriox nie możesz?
Bo inaczej to nie wyjdzie. Nie, bo w ogóle najlepsze jest to, że ja, ja pierwszy wszedłem do pokoju i dało mi matera, ale to ty go stworzyłeś i ty jesteś właścicielem.
Okej.
Czyli ty Wonziu musisz stworzyć ten pokój.
Okej, w jakim to było ustawieniu? Przepraszam jeszcze?
Te, już ci mówię, sorry, escape, social, to ten od góry trzeci i tam masz in room i tam możesz ludzi wyrzucać.
Oriox lekko cię przerywa czasami.
O Boże.
No.
Jakby mikrofon.
Już powinno być lepiej, zrestartowałem sterownik.
Ej chłopaki, jak tutaj można stać na klawiaturze?
Friend block.
Bo Że kucam cały czas.
Vote to kick. Block.
Bo masz mały awatar.
Bo jesteś malutki.
Ty jesteś niski.
Jesteś malutki, to kostek.
Po lewej Wonziu, pod jego zdjęciem awataru masz kick.
Te brzydkie roboty.
Tych, co nie ma awatarów może.
Dobra, jeszcze dwóch, widzę, że zniknął. Okej, i jeszcze jeden.
Okej, teraz powinno pójść.
Dobra, to ja ruszam, żeby już nikt więcej nie dołączył.
Ruszaj karuzelę śmiechu.
No, dawaj, dawaj.
O kurde.
Okej, okay, głos out. Okej, to działa.
Lepsze niż Kovacs, powiem szczerze. Okej. Zajebiste. Okej, tu jest...
No, znalazłem ciało w, w elektryczności.
Okej.
Nikogo tam nie było. Bo pobiegłem jak zgasło światło. Z mabem byłem w adminie, to więc... Tyle co mogę powiedzieć.
Okej, ja byłem w weaponsach, robiłem strzelanko.
Ja mogę- Ja mogę potwierdzić niewinność.
Ja byłem przy generatorze i tam jakieś próbowałem napełnić czy coś.
Mogę potwierdzić niewinność Wonzia, bo przy nim cały czas byłem, on robił nawigację, ja robiłem po dwa liście.
Ja byłem w nawigacji, zrobiłem latanie.
Tak, potwierdzam.
Czy leci z nami doktorant, czy go wywalić?
Nie, jeszcze nie. Musi pobrać to w końcu.
Znaczy...
No nie wiem, no.
Raczej
Ja, ja biegłem za wami.
Ty, zaraz, zaraz. To są dwa ciała, tak? Oriox też nie żyje. Tak, do, dobrze rozumiem.
Aha.
Nie, tylko... Nie. Tak, dwa ciała nie ma.
Mm.
No. Dwóch.
Jest dwóch impostorów, tak?
Dobra, kto zgłosił? A, okej.
Ja zgłosiłem.
Szatan.
Tak, tak. Mówię, w elektryczności leżą.
Kurde, niedobrze, no nic. Dobra, ja, ja bym na razie olał.
Zgasło światło, nie?
Tak.
No, skip.
Tak, na, zgasło i poleciałem ten
Tak. A jest jakaś mapa czy coś?
Przez przypadek chyba na siebie zagłosowałem zamiast skipnąć.
Ej, jest jakaś mapa czy coś?
Jest Tutaj, żeby widzieć mapę podczas rozgrywki, czy nie?
Chyba kiepsko. Chyba trzeba znać ten niestety rozkład oryginalny. Ale pokazuję ci na ekranie, gdzie masz co robić, nie? Więc nie ma tragedii. Kto to pytał? Aż kurde. Bo ten, kto pytał, pewnie jest impostorem. <laughs> A, muszę przy tym stać.
Z tego co kojarzę.
Oho, kogoś zabili, bo zniknął z
Elo. Wy, wy musicie robić questy jeszcze? Czy Czy w tej wersji nie musicie robić questów?
O, dzień dobry. nie, Nie, mo, ale może...
A.
Bo... Nie, możemy podglądać, co oni robią, możemy słuchać, co oni robią i możemy rozmawiać między sobą i oni nas nie słyszą.
A. Zajebiste.
Tam po prawej jest.
Na górze masz listen to voice i sobie to kliknij i będziesz ich słyszał.
Okej, dzięki.
Ciało razem z I próbowałem zgłosić, ale nie wiem, kto zgłosił ostatecznie.
Oj, zajebisty ten mod.
Ja byłem w reaktorze, później w elektrykalu. E, czekajcie, gdzie ja później poszedłem.
Dobra, kto teraz mówi? Wojtas.
O, można podglądać bezpośrednio na ludzi, nawet nie wiedziałem.
Było zgłoszone.
Jak?
Dobra, widziałem pomarańczowego w reaktorze.
Na dole masz te
Ja byłem w reaktorze i robiłem tam
Mhm. A faktycznie.
Masz podgląd.
E, no, prosto kwadratami.
No tak, tak, tak. Po,
Ten, zaraz, zaraz ogarnę znajomych, dzięki Łopusz.
Wciskanie od jeden do dziesięć.
mnie zgłosił, że niby ja zabiłem, bo...
Ja zgłosiłem.
Tak mówił?
Wydawało mi się, że to ciebie widziałem.
Jak tak się podgląda, to widać, kto jest na V R-ku, a kto nie.
Ale gdzie to było?
E, no. To było tam, gdzie się kartę swajpuje. Office chyba?
No to ja zupełnie tam nie byłem.
I kto wyleci?
Potwierdzam.
Office? Gdzie jest Office?
Nie zagłosują.
To jest admin, tak?
Admin, admin.
Admin.
Znaczy admin.
Admin, no.
No to ja byłem przed chwilą w adminie i tam nikogo nie było. Chyba że to wcześniej byłem.
Przydałoby się, żeby w tym, w, w tym lobby też była tablica z głosowaniem, żeby było widać, jak głosują.
Trzeba, trzeba patrzeć na nich, jak głosują. Możesz kliknąć na ksywkę i wtedy widzisz, co widzą.
No tak, tylko muszą się akurat patrzeć na...
No tak, owszem.
I zostały im dwie sekundy.
A, faktycznie.
Robimy taski.
To może być pomarańczowy.
Co to za gra? Nazywa się Among Us, tylko że jest w wydaniu specjalnej mapki do V R chatu, który jest darmowy.
Ty zajebiste jest to podglądanie tych ludzi.
Hmm.
Dobra, ja sobie mapę pod, podglądam. Bo tak, dwójka nic nie robi, a wszyscy są w jednej grupie.
Najciekawiej podglądać impostorów, no.
Tu muzykę ze sprzęgły będę puszczał.
Wonziu, napisz do V R chatu, żeby cię sponsorowali, będziesz mecze w Among Usa trzy D opowiadał.
Mm, oni, tam, oni jakoś dysponują hajsem? Nie sądzę, ale to jest dobre. Mi się wydaje, że jutro to rozegramy. Podejrzewam, że ten, ta mapa jest w ogóle... Muszę zobaczyć, ten twórca tutaj dał zaraz, jest ten cały jego info o tym e, Patreonie. Podejrzewam, że to jest jakaś wersja beta cały czas, nie?
Wieczne bety. O, dołączyli do nas nowi. Dzień dobry. Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Aha, tu cała rodzina może siedzieć. Jaki jest limit osób na, na tym, w pokoju?
Biegłem.
Znaczy...
Security. To był chyba...
Jeżeli chodzi o zabitych, no to tyle ile zabiją, tyle tutaj będzie.
Nie, nie, ale ten, aha, zabitych, dobra, bo dołączają zabici.
Ale
Okej, dobra.
Tak, jeszcze jednego zabiją i wygrali.
Aha, czekaj, teraz ważne.
Tak to jest?
Będą się kłócić, sekundę.
No ja tak samo i znalazłem ciało po drodze w engine. To chyba był lower.
Ogólnie...
Tutaj będzie dobrze.
Problem jest taki, że w czwórkę byliśmy na kamerkach. W czwórkę byliśmy na kamerkach, a jest nas pięciu, a było sześciu. Więc problem.
Kogo nie było na kamerach?
Słucham?
Kogo tam nie było na kamerach z nami?
Ja byłem na kamerach.
Ja na pewno przez chwilę byłem na kamerach i się patrzyłem.
Ja byłem
Widziałem, jak tam zielony gdzieś biegł.
No, od razu jak ten oksygen wyleciał.
No ale to Mello, czyli ciebie, ciebie z nami nie było, tak?
No z wszystkimi wami nie, ale wcześniej byłem. No i później był ten alarm na oksygen, pobiegłem na oksygen.
To jak było sześć ciał, to już podejrzane.
Możliwe, że to Mello.
Ja bym Mello sorry, ale no podejrzane.
No, trochę tak.
Sorry.
Hmm, to mi się nie podoba, jak monas Moonastyr ten szybko właśnie chciał wrzucić Mello, a tobie szatan ufam, bo cały czas biegamy i się nie zabiliśmy, co nie?
No ja... Jak sorry, Mello, no sorry.
Aha, dobra, rozumiem. Są za ścianą przecież. Jak przyłożę ucho do ściany.
Aha, kurwa, nie tu wcisnąłem, sorry.
Coś tam Obronę nie ogarniam w ogóle tej gry.
Czekaj. Jakby no to jak, jak coś to ja skipnąłem niechcący.
Aha.
Ale
Czy Bonkrop, znaczy jutro, ja muszę, miałem iść spać już godzinę temu, ale ten tryb jest dobry.
Trudno w ogóle kliknąć, trzeba się nauczyć.
Dobra, ma, mają awansę. O.
O,
Kurwa.
O proszę.
Zadaniami chyba.
Ej, no ładnie.
To jednak Mello.
Ej, dobra, widzę, że temat jest ten. Będę zachęcam do instalacji tego. Ja muszę spadać niestety, bo jest późno w moim świecie.
Spoko.
Więc dzięki za ten, za gierkę.
Spoko, spoko.
Okej.
No, Ej.
Dzięki za gierkę.
No, dzięki, dzięki.
Dzięki.
No hej. To co, jeszcze jedna szybka?
Znaczy, jedna osoba może wejść
O, ja bardzo chętnie.
Jedna szybka, jak już jesteśmy.
teraz, Bo kto ma admina teraz na tym pokoju.
A ja spadam.
Ja mam masera, więc ja mogę to puszczać cały czas.
Chyba że ktoś stworzy nowy pokój.
Go home.
I będzie zapraszać znajomych.
Że dać do znajomych? Już, sorry, flashowy. Tylko nie wiem, czy mi się konto nie zmieni, bo ja chyba sobie odpalę to na Questie. I nie wiem, czy da się integrować ze Steamem. A, okej. Socjalne. Requesty. Kone. Skaven. Wszystko, nie? Że oplułem traey. Traey, dodałem ci do znajomych przecież. Co ty, co cię oplułem? Skikowałem cię chyba, bo byłeś przebrany za chińską bajkę. Tak? Ale to nie jest oplucie. Czy będą streamy z V R? Muszę tylko połączyć... Mi się wydaje, że tak. No. Że to był furas nawet. Okej, przepraszam, nie, nie, mi się to łączy. Okej, dobra, w ogóle Jezu, sorry, bo ten... Yy, tak, dałem Alt F cztery, to działało? Nie chcę, wiem co tam się dzieje teraz. A, VRChat Installation, dobra. Okay. E, to był VRChat reklamowany chińską bajką. On chyba zajmuje w miarę sensowną liczbę osiemset dwadzieścia megabajtów na dysku, więc nie ma jakiegoś szczególnego obciachu. Jest za darmo, więc możemy testować. Tak, życie było dobre. Tak, teraz tutaj tylko zamknę dla tuberów ten rozdział życia.